Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz i witam was w Euro Truck Simulator. Oczywiście w dwójce. I cóż, zaczniemy od stworzenia nowego profilu. Dobra. Cyk. Zdjęcie jakieś. No tu jest dość sporo zdjęć do wybrania. Tego sobie weźmiemy. Model ciężarówki. Valiant, Scania, Renault, Renault, DAF, Iveco, MAN, Majestic. Weźmiemy sobie Scanię. Logo firmy. Weźmiemy tak. Nazwa firmy. Język polski, moduł gry Europa. Dobra. No i utwórz. Klawiatura, mysz, kontrolery. Pomiń kreator. Wybierz miasto, w którym chcesz rozpocząć grę. Wiesz, może w tym Dortmund. Kessel, Frankfurt. O, w Stuttgarcie zaczniemy. Chcesz przejść sam? Nie, nie potrzebuję samouczka. Nie, przede wszystkim trzeba będzie właśnie tą muzykę nieco ściszyć, bo jest strasznie głośno. Moment. Opcje. Dźwięk. Tak. I mamy naszą ciężarówkę Scania. Uff, moment. Aha, nie to. Może odgłosy tej ciężarówki też nieco ściszymy. A, styknie. Jeszcze tylko opcje. Chcę przyspieszenie hamulec, biegowy uruchomienie hamulec ręczny, hamulec awaryjny. To nie. Gdzie to jest w ogóle? Hamulec ręczny, żeby mi kurde. A kurde, jeszcze nieco to ściszę, bo to jest za głośno.
No dobra, teraz myślę, że będzie dobrze. Jeszcze sobie może w głośniku. O, uwaga, nie chcę kraksy. I tu się dawało kierunkowskaz. Więc cóż mogę powiedzieć? Dla mnie Euro Truck Simulator 2 jest naprawdę fajną grą. Można się na niej odprężyć, kiedy, nie wiem, jest się mocno wkurwiony na przykład. A, kawałek tylko musimy tam przejechać. Jeszcze trochę hamować trzeba za chwilę. Dlatego nie lubię jeździć za bardzo po miastach. No dobra. Moment, kurde, jak się wyłączało Y, Q. Kurde, rusz się, grubasie. No dobra. Odkryłeś agencję pracy. Fajnie. Znowu światła. Mamy dealer ciężarówek, a my kajś tam będziemy musieli. Nie to. Nie to. Świetnie, klakson. No i dobra, możemy ruszyć dalej sobie. Odkryj Majestic. Nie znoszę tych świateł. Strasznie upierdliwe. <coughs> Nie to. Dobry przycisk nacisnąłem. Kierunkowskaz. Aha. Spoko. Oj, przepraszam, to nie ja. Nie będę, kurde, marnował sobie dodatkowych punktów.
Najdłużej trwa to parkowanie. Teraz na maksa odbić w tą stronę. O, nie, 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 nie. Jeszcze raz próbujemy. Nie, nie w tą stronę koła. No co jest, kurde? Jeszcze trochę do przodu. No dobra. No i git. Teraz już jesteśmy prawie zaparkowani. Jest naprawdę wkurzające te parkowanie. Bo chwilę, trochę jeszcze do przodu pociągniemy. Nie, w tą stronę. Ło, stój, nie chcę stłuczki. I teraz odbijamy na równo. O. I teraz prosto z tyłu. No i mamy. Przejechałem sens tyle, czas 17 minut, nie tak. Kara za uszkodzenia. Coś uszkodziliśmy. Aha. Nie wiem, co my uszkodziliśmy w ogóle. Aha, jak znak przejechaliśmy. Świetnie.
Oto centrala twojej firmy. O podstawowy garaż, może to niezbyt wiele, ale w końcu od czegoś trzeba zacząć. Może jeszcze... Dobra. Powodzenia. To rynek pracy. Szybkie zlecenie trzeba wybrać. I długość, cena według dystansu. Malejąco. 14,29 za kilometr. No ze Stuttgartu możemy. Przyjmujemy zlecenie chyba. No przyjmujemy sobie te zlecenie. <clears throat> Tu. Serio, musimy stąd wyjechać. Z drogi ja mam pierwszeństwo. Jeszcze trochę, kurde, przyciszymy te odgłosy. Kurde, tak prosto stanęliśmy tutaj. Kurde, te światła są wkurzające. No dobra. Ty, ale jedź szybciej. Jedź szybciej, bo cię przejadę. Żebym jeszcze przyjechał na tym zielonym. Cio, przejadę, przejadę, przejadę. Kurde, nie przejechałem. Ojoju. Ale że na minus wyszło z kasą. Czy jeszcze mam tam, kurde, przeszło 1000. 70 na godzinę. Kurde, środkiem drogi. A dobra, bo trzeba zjechać.
Do 40. Masz nową wiadomość. Oj, coś rozjechaliśmy. Chwila. Jakaś e-mail. Jesteśmy certyfikowanym sprzedawcą ciężarówek marki Scania. Oferujemy szeroki wachlarz bla, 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 bla. Salonu w mieście Hanower. To jest chyba Hanower. Dobra, mniejsza z tym, jesteśmy na autostradzie. Tu już tylko depnąć nogą maksymalnie w pedał gazu i jechać. <coughs> Niestety te ciężarówki nie pozwalają na rozwijanie zbyt dobrych prędkości. Żeby jechać szybko, to trzeba mieć własną ciężarówkę. No to kurde, z środka też dość fajnie wygląda. Chwila, daleko to jest w ogóle? No nie za daleko. A spoko kasa wleci do portfela. 80 na godzinę. No, na autostradach idzie rozwijać dobre prędkości. No, niestety tutaj już trzeba zwolnić. No spokojnie, na spokojnie. Jak się za ostro weźmie zakręt, to ciężarówka może nawet wylecieć. Gdzie to czerwone auto? A tutaj. <coughs> Jakie są inne kamery? No kurde, po prostu jak w GTA 1. Trzystaka. Jak tu jeździć tym? Ło, ho, ho. Myślałem, że mi już ciężarówka wyleci. Zostało 150 km do celu. No ale to jest to, że wraz z tym, że rozwijamy naszego kierowcę, będziemy mogli potem przewozić towary, no jak będziemy oczywiście też mieli własną ciężarówkę, to towary nawet warte parędziesiąt tysięcy za jeden kurs. No co się opłaca akurat.
90 na godzinę. O, do set jest ograniczenie, to fajnie. O kurde, prawie we mnie wrąbał. A najgorsze jest to, że nawet jak ktoś w nas wrąbie, to i tak my płacimy. No ale przynajmniej fajne widoki są. No, zjedźmy na ten pas już. 117 km do celu. I 2 godziny około. Przez przypadek przed chwilą wyłączyłem silnik. Nie wiem, ileś tam kursów trzeba zrobić, żeby móc korzystać z banku. A w banku można wziąć kredyt na zakup lepszych tam ciężarówek. Półtora godziny, 90 km. Chyba się spóźnimy. O! Światło będziemy mieli chyba cały czas sobie załączone. Jak teraz cały czas sobie nagrywałem tak z Far Cry'a, to myślę, że po prostu zrobię tak, że na zmianę będą jakieś filmiki. Na przykład raz będzie z Far Cry'a, raz na przykład z WOTA, potem na przykład nie wiem z czego. Taki, a trzeba by było zatankować. Dobra. No i tankujemy do pełna. To jest najlepsze. Koszty paliwa ponosi pracodawca. Aha, a tu mamy przeciwmgielne.
No jaki? Prawie we mnie wrąbał. Zostało 50 coś kilometrów i 50 minut. Raczej na pewno się spóźnimy. No chociaż może. A ci muszą trochę poczekać. Tak żeby w tego tylko nie wrąbać. A my skręcamy. O, znowu wrąbiemy w znak. No do przodu jedź, grubasie. Oj, i znowu znak popsuliśmy. 22 km, 21 minut jakoś. Teraz my sobie skręcimy. No i wolniej tutaj trzeba będzie jechać około. Nie wiem ile dokładniej. Niech ciężarówka sobie sama zjedzie. No trochę wjechaliśmy tutaj, ale trudno. Czemu w ogóle kierunkowskaz był załączony? Może uda nam się wymieścić w czasie.
Ograniczenie do 80. Odkryto miasto Zurich. Ograniczenie do 50. 3 km i 3 minuty zostały. Będziemy chyba cały czas sobie tak zmieniać pas po prostu. O, hamuj, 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 Zdzisław! No, gazu! No dobra. Jeszcze jedne światła, serio? No szybciej, bo nie mam czasu. Żeby zostały te zielone tam. Jak się zmienią od razu na czerwone, to się bardzo wkurzę. Odkryłeś agencję pracy. No nie to, kurde, do tyłu. O, chwila. Ustawimy się teraz na przód.
Jeszcze trochę do tyłu. No i do przodu. Musimy wyjechać chyba trochę na ulicę. Chwila. W złą stronę kręcimy jak zwykle. Au. Oj, popsuliśmy to. Nie, musimy wyjechać na ulicę całkiem. Aj, goddammit. No, o, i teraz w tą stronę. Ej, dobra, jeszcze trochę do tyłu. Teraz w tą stronę. No i tu. Myk. Nieco bardziej do przodu pociągnąć. To parkowanie trwa najdłużej. Znowu trzeba do przodu pociągnąć. No i jeszcze trochę, myślę, że mniej niż pół godziny będzie trwał ten odcinek. No i mamy. Godzinę 6 minut. Kara za uszkodzenia oleju. No i to byłoby na tyle w tym odcinku. A więc do zobaczenia w następnych. Na razie.